Jak zaczęła się pana wędkarska pasja? Skąd w ogóle się wzięło?
To znaczy, no, wędkarstwo wzięło się przez ojca mojego. Ale to już dawno, dawno temu to było wędkowanie na rzece, na Bobrze dokładnie, brzany z gruntu, potem klenie, potem to się zamieniło w muszkarstwo i przez 15 lat chyba łowiłem na muchę. No i w 2007 roku przestawiłem się, bo tak akurat się sytuacje ułożyły, że spróbowałem na karpie, spróbowałem, no to tak zostało.
Właśnie dlaczego pan wybrał wędkarstwo karpiowe akurat?
W ogóle Wojtek jestem, nie pan, jakby co, to będzie mi lepiej. Czemu wędkarstwo karpiowe? Bardzo duża adrenalina przy holu. Trzeba troszeczkę pomyśleć, żeby tego karpia przechytrzyć, żeby go ściągnąć, łowić. Ale przede wszystkim chyba adrenalina.
A jakieś rady dla początkujących karpiarzy? Jak zacząć w ogóle?
To jest ciężkie pytanie, ale tak na szybko. Nie być gadżety, nie zbierać gadżetów, może tak, nie zbierać gadżetów. Nie patrzeć na sprzęt, bo nie sprzęt mówi, tylko głowa. Starać się wybierać dobre miejscówki, to jest podstawa w karpiowaniu, czyli wybór miejsca, to jest najważniejsze. A dopiero później kulka i zapach. Nie kombinować ze smakami. Wybrać sobie dwa smaki na cały sezon i tych dwóch smaków się trzymać. To tak na szybko.
No właśnie, bardziej preferujesz może wody PZW czy komercję?
Wiesz co, lubię łowić. Osobiście preferuję PZW. Nauczyłem się karpiować na PZW, zawsze łowiłem na PZW, nigdy nie łowiłem na początku oczywiście, nigdy nie łowiłem na komercji, dopiero później to gdzieś tam zaczęło wchodzić, te łowienie na komercjach. Ale lubię łowić i tu, i tu. Na przykład jak siedzę powiedzmy 2 tygodnie na swojej ulubionej żwirowni i nie mam brania, potem znowu tam jadę, może mi tam jedno branie jakieś tam mam, nie złapię tej ryby, którą chcę, no to jadę sobie, że tak powiem, brzydko odchamić się na wodę komercyjną, gdzie mogę sobie potestować się właśnie przynęty, haczyki, przypony, no i polować sobie rybę.
Jaki preferujesz sposób karmienia? Czy nęcisz dużo, czy punktowo?
To zależy. To można by było o tym opowiadać bardzo dużo. Mam jednej, jedynej taktyki karpiowania nęcenia. Jak jadę na jedną, czy tam na dwie, albo nawet trzy nocki, nie przygotowuję sobie wcześniej łowiska, no to łowię tylko i wyłącznie punktowo, 10 kulek na zestaw. Jak sobie przygotowuję łowisko, że wiem, że na tą wodę pojadę za tydzień i mam tydzień czasu na przygotowanie łowiska, no to wygląda mniej więcej tak. To też zależy, czy to jest zaporówka, czy woda taka powiedzmy glinianka, żwirownia do 10 hektarów. Jeżeli taka właśnie żwirownia, glinianka, no to około 30 do 50 kulek co drugi dzień. Nie lubię używać ziaren w moim wędkarstwie karpiowym, chyba że mówimy o zawodach, to wtedy tak. Na prywatnych takich wodach PZW, gdzie sobie siedzę, nie używam nigdy ziaren, peletów. Mówię, 50 kulek na zestaw. No i tak przez 4-5 Co drugi dzień 4-5 takich zakarmień i wtedy siadam na ryby. Jeżeli jadę na większą zaporówkę, no to już są inne ilości, to trzeba sypnąć dywanowo. Przeważnie wiadro takie 13-kilowe na początek. Jak ja na amura, no to wiadomo, jak ja poluję na amura, no to trzeba sypać kukurydzy kilogramy.
A smak, jaki pan bardziej woli? Czy bardziej pan woli słodkie, czy...
Wojtek.
<laughs> Czy wolisz słodkie, czy bardziej śmierdzące? Po prostu w zależności od sytuacji.
W zależności od sytuacji.
I tak samo ze średnicami, czy masz jakiś...
W zależności od sytuacji. <laughs> Nie, wiem, że to trudno.
Tak. Nie, bo...
To brzmi głupio, nie? Ale na przykład byliśmy tydzień temu we Włoszech na wodzie, gdzie pływają naprawdę duże ryby. I tam się łowi tylko na właśnie na dumbbellsy. Tam się łowi na dumbbellsy 10 mm podpięte kukurydzą. I po prostu no, a pojedziesz na inną wodę, no i łowisz na kulkę 24, nawet 2 razy 24 i niekiedy nawet pop-upa 15. Także co woda to
A jeszcze takie pytanie. No, czy jeżeli miałby pan wolną chwilę, to wyszedłby na ryby?
z tym jest gorzej, bo nie mam czasu nigdy. <laughs>
To
Jeżeli naprawdę miałbym czas, no to jak najbardziej, ale mówię, ja mam już w tym momencie zaplanowany cały sezon przyszły, który będzie 2017 i tu jest problem.
ja zadam pytanie z tych trudnych. Opracowujesz sam zestawy, jeśli chodzi o przynęty, tutaj smaki, zapachy, czy korzystasz z jakichś, nie wiem, podpowiedzi?
Tak. To znaczy, wymyślam.
Znaczy podpowiedzi, w tym sensie, czy podglądasz konkurencję, no bo nie, czyli to jest...
Nie. Nie podglądam konkurencji, bo to jest bez sensu. Wymyślam smaki te, które ja chcę, żeby były i na które ja chcę łowić. Jeżeli jakiś smak wymyślę, w sensie robimy jakieś próbki, pierwszą osobą, z którą zawsze się kontaktuję, jest Adam Kubiak. Po Adamie Kubiaku idą tutaj powiedzmy próbki do chłopaków z teamu i ustalamy jakąś nutkę. To przeważnie jak wychodzi jakiś jeden zapach, jakaś seria, znaczy przed wejściem na jakąś serię, robimy około 4-5 próbek. Powiedzmy mówimy o jednej nucie zapachowej, że każda nuta zapachowa na początku jest w 5 różnych powiedzmy kombinacjach aromatów, bo my robimy kombinację aromatów, że to nie jest, że jeden zapach to jest jeden aromat i koniec, tylko tam jest domieszka trzech, niekiedy czterech, niekiedy nawet pięciu różnych aromatów. I na tej podstawie wybieramy wspólnie, która z tych pięciu na przykład najlepiej nam się podoba. I dopiero potem jest to wdrażane do testów, po około, różnie to bywa, rok, półtora roku testów, potem klubowicze to nasi dostają do łowienia i dopiero potem trafia to na półkę.
To jeszcze takie ostatnie pytanie, może trochę śmiechem. Jesteśmy już po pierwszych dziesiątkach. Tutaj może jakiś sposób na dwudziestkę?
Nie ma sposobu na to.
Ciężko będzie.
To jest loteria. To znaczy, idzie sobie ułatwić, Wybierając wody, na których ryby pływają. Nie można słuchać jakiejś tam opowieści, że komuś tam się zerwała i ona miała 20 kilo, albo miał fajny odjazd, jechała mu długo i na pewno miała 20 kilo i siadamy na tej wodzie. Musisz znaleźć wodę, że jesteś pewny, że tam pływa 20 i musisz poświęcić się tej wodzie przynajmniej rok czasu, żeby ją złowić. To jest taki jedyna porada, którą mogę ci powiedzieć. Ale nie da się tak, że jest jakaś recepta, że jadę i złapię 20. Nie ma czegoś takiego.
Tak. Dobrze, w takim razie dziękujemy bardzo.
Do połamania, chłopaki. Podrzućcie coś tam, jak będzie, coś tam poglądamy, jak to wygląda.
Tak. I może się dogadamy jakoś co do
No, jak tego to... Mówię, ale z czasem może być, ale piszcie.
Tak.
Najlepiej zadzwońcie, bo ja mam tyle różnych SMS-ów i maili, że ciężko to ogarnąć. Bo nie napisałem, nie? Bo na pewno tak było chyba w waszym przypadku, że nie odpisałem, nie?
No tak, opisałem, no to nie dostałem odpowiedzi. Może dlatego, że na Solaską.
No, mówię, bo mówię, nie ma czasu trochę na to. Najlepiej zadzwonić. Jak ktoś zadzwoni, zawsze porozmawiam.
Jak się kontaktować gdzieś bliżej?
Jest numer na stronie.
Znaczy nie, ale nie, bliżej lata czy jakoś.
No, gdzieś tak pół kwietnia myślę.
Okej.
Ale mówię, nic nie mogę obiecać, bo z czasem jest. A gdzie to miało być w ogóle?
Znaczy no to już zależy, kwestia dogadania się.
A skąd jesteście?
Z Parczewa tutaj 60.
A tutaj. No nie wiem, zadzwońcie, pogadamy. Ale mówię, no, z czasem problem.
Na przykład wybieraliśmy się na Wygonin.
No.
Się dogadać.
Daleko macie na Wygonie.
No tak, ale bo duże ryby to śladu troszkę. No tutaj mamy niedaleko, no to jedno łowisko to nie wzory.
Sorry. No i jako farma niedaleko.
Właśnie miałem mówić, że to farma, ale tam też coś tam pływa. Nie wiem, czy tam 20 już jest, czy nie, ale
No jest.
Jest.
nie wiem, nie powiedziałbym, czy jest.
Ja jeszcze tak zapytam, preferujesz wody stojące, płynące, powiedzmy typu rzeki, nie wiem, dzikie rzeki, Bug, Wisła,
W rzece jestem zakochany. Nie? To w ogóle jest, że ja co roku muszę być na rzece. Bo wychowałem się na rzece, na rzekę powróciłem po 7 latach. No jak zobaczyłem, jak wygląda karpiowanie na rzece, po tej przerwie od muszkarstwa właśnie, to powrót z powrotem na rzekę na karpia, no to jest coś pięknego. Ale mówię, i to, i to, nie? Wiadomo, no mamy więcej, 90% no to mamy wody stojące. Ale Wisła i Odra no nie za bardzo mnie kręcą z powodu tego, że no rybostan jest taki, a nie inny. Podobno coraz lepiej na tej Odrze to wygląda, ale wolę pojechać za granicę właśnie na Łabę, gdzie mam ten rybostan 3 razy większy niż...
niż u nas. Wędkowałeś na Bugu?
Nie.
To może taka propozycja, żebyście się na Bugu spotkali.
To jeżeli będzie czas.
No pogadamy, ale dzwoń.
Dobra. To jeszcze raz.
Powołaj się na tą rozmowę, bo ja tak nie będę, mogę, wiesz, dzwonisz czy coś, to nie będę wiedział za bardzo, z kim gadam.
Okej.
Przypomnij, że już żeśmy nagrywali.
Okej.
No to jeszcze raz połamania.
Jeszcze powodzenia.
Dzięki.